Proszę państwa, o, to bugsnax. Mamy już tutaj złapane aż siedemdziesiąt jeden z okrągłej setki Bugsnaxów, zaledwie dwóch grampów do znalezienia i oczywiście odkrycie, co się stało z Lizbert, odkrycie wielkiej tajemnicy Snacksów Island, wyspy Bugsnaxów. Teraz będziemy tutaj zamierzać na zwiedzanie okolic wulkanu. Byłem pewny, że ten będzie znajdował się gdzieś tutaj w samym rogu mapy. Jak się okazuje, nie, jest bardziej na południu i przynajmniej zerkając na mapę, lokacja z nim jest stosunkowo niewielka. Tak, ktoś już tutaj przejście otworzył, ktoś nam pomógł z tym, bo wcześniej było zamknięte i po prostu, po prostu właśnie jest to dalsza część plaży, tylko że tutaj, gdzie nie staniemy do wody, czujemy się jak w saunie, wszędzie pływa lawa. Tutaj mamy wulkanowe jaskinie. Aż chcę tam zajrzeć, <laughs> zaraz, zaraz. Wszystko, wszystko mnie nie interesuje na chwilę, bo widzę tutaj jakiegoś lodzika. Nowy, <laughs> nowy rodzaj kaktus? A, kaktusy, te lody takie fajne na patyku. Pamiętam je. O, to było proste. E, nieważne, nie, nieważne, nic nie mu-, nie, nie, nic nie mówiłem. Nie, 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 nie zamrażaj mnie. Zaraz cię tutaj zaproszę, strzelimy tobą tam. Chodź do mnie, chodź do mnie. Tutaj, obudź się. Idziemy, idziemy. Gonisz mnie, szarżujesz? Yo, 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 yo. Chodźmy, chodźmy, chodźmy. Biegniesz i lecisz. Prosto do lawy, tylko teraz będziesz się palił, no tak, no przecież. Kaktus wielki, zamraża wszystko, co staranuje, to może się przydać podczas polowania na pikantne bugsnaxy. Taki motyw. I nie mamy informacji o tym, co koleś lubi tutaj. Miałem tutaj pomysł, żeby dać mu coś, co lubi. O, d, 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 nie wiem, co się z nim stało, nie wiem, co się z nim stało, nagle zaczął wybuchać, pozwolę mu na to. E, nie wiem, co go aktywowało, nie wiem, co się stało. La Bombelux, bom, bom, blue, e, właściwie, wybuchaj, wybuchaj, wybuchaj! I na małe kaktuski się po prostu zmienia. Fajne, fajne. Akurat z lodów na patyku te wspominam ze starych czasów bardzo do, do. Nowy rodzaj kraba, krabłek zielony. No złapanie go nie będzie niczym trudnym. Strzelimy sobie zawadzaczem w kulę, rzucimy sobie tutaj czekoladę, a tylko w wodę wystarczy teraz to zaprowadzić.
Rapple.
Kiwi, ale jakiego rodzaju kiwi? Złote kiwi. Okej, szczerze mówiąc, nie <laughs> słyszałem nigdy o żółtych kiwi. Pozwólcie, że ja na szybko wyjdę sobie z tej lokacji, wrócę do środka, żeby kaktus wrócił, chcę dużego złapać, a przy okazji pobawić się trochę z nim i robić jakieś fajne kombosy, bo szarżujące bugsnaxy i zmuszanie ich, żeby przyszarżowały na kogoś innego, to fajna, fajna tutaj zabawa.
Żeby, żeby.
Chodź tutaj, kaktus, ze mną, zapraszam ciebie. Jakoś chciałbym, żeby walnął w to kiwi. To będzie trudne, teraz musimy przez ten most go przeprowadzić, żeby się nie spalił koleś. Kiwi tam jest, kiwi tutaj, tutaj, tutaj siedzi. Jak to wykombinować, koleś? Szarżujesz? Szarżuję. Dobra, biegnie. Super. E, e, trochę nic z mojego planu. Mogę cię teraz kopnąć w ogień, zacząłeś się palić? Um, ten też zaraz zacznie się palić. Um, to nie działa, to nie działa, to nie działa, to nie działa.
Okej, się zdenerwowali, rzucił nim, kopnął nim, udało się w końcu to zrobić. Tylko teraz jeszcze chcę bardzo szybko zostaw pułapkę, strzel tutaj i zanim koleś właśnie wybuchnie, złapać wielkiego kaktusa. W dziwny sposób, ale te interakcje właśnie, że jeden drugiego może podpalić, zamrozić, komplikują to wszystko w taki przezabawny sposób. Tutaj widzę coś interesującego, nie wiem, co się stanie. Mogę złapać za drzewo, tutaj kokos mi wylatuje. Ale ten kokos wydaje się też jakimś bugsnaxem? Mogę jeszcze kilka sobie zrzucić takich? Nie, tylko jeden był tutaj. Co z nim zrobić teraz? Tylko musimy sposób, aby rozbić to, czy, czy coś. Nie wiem. Wrzucę to do lawy? Nie stań... Za zaczęło się palić, ale... Tak, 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 rozbiło się, rozbiło się na dwie części. Kim ty jesteś? Czym ty jesteś? Jaki fajny. Większy kokosek. No kokos po prostu z kokosu się zrobił. Współpracuje z mniejszym, razem mierzą się z zagrożeniami. Ciekawe. Gra mi się skraszowała. Zróbmy to sobie jeszcze raz. Chodź tu, koksie. Spróbuję teraz sprawić, że w ciebie koleś przyszarżuje. Tak z ciekawości po prostu, co się stanie z taką kombinacją. Lecisz, rzucił, zamroził i dwie kostki wyleciały. Jeśli zostawię pułapkę, raczej nie będę w stanie kolesia złapać, gdy z tej kostki wyjdzie, jeśli wyjdzie. Tak, jest za duży. Ten wskoczył do wody, wali mi bąblika, więc od razu sobie go podniosę. Koleś wkurzony na wszystko, tak samo jak jego brat tutaj. O! Kopnęli się, po prostu. Podniosę więc ciebie w taki sposób. Większy kokosek. Tylko ten wybucha tutaj, ten wybucha niestety. Ale zdążył go walnąć! Dziękuję, dziękuję, dziękuję. I mniejszy kokosek. Jeszcze od razu tych dwóch, bo czemu? Czemu nie? Tak to trochę samo jedno za drugim się stało wszystko. Ja tutaj nic nie robiłem, po prostu tak złapałem sobie, które same się ogłuszały nawzajem. W ogóle jak to fajnie widać tutaj. Jest ten wielki wulkan, ale nawet stąd widać drugi całkowicie koniec mapy z tym wzgórzem i bez wątpienia jak na to wzgórze sobie później wejdziemy, ten wulkan też stamtąd będzie fajnie widać, tak? Daje to fajne poczucie takiego wielkiego, spójnego świata. Flufty, ty sobie jeszcze poczekasz. Pozwól mi, że sobie trochę poeksploruję jeszcze, zobaczymy, jakie tutaj skarby czekają! Wszędzie te oczy. Skarb piratów, wygląda na to, że już ktoś go zabrał. A siema krabik. Krabl, krabl, krabl. Masz tu swoją bazę. Tutaj, coś tu siedzi. Druga połowa kodu! A, mówicie mi to dalej, dobra. Myślałem, że o tych roślinach mi mówisz, druga połowa kodu, o co chodzi? Co to za tajemnica? Nie, nie, nie. To jest miejsce, które Kromdo kiedyś nam wskazywał, że tutaj statek Egabel z... Lisbert zabrały. <laughs> Lody gałkowe, fajne, jakie fajne, jakie świetne jesteście. Ale jak was złapać? Wszystko tutaj się łapie samo! Ja nic nie robię zupełnie, a wszystko trafia do mnie. Sorbetnik, dzięki. No tak, jest to już trzecia czy czwarta podpowiedź na temat tej zagadki z trzema płytkami naciskowymi, na które w dobrej kolejności musimy stanąć. Jakieś wrota do tajnego miejsca, gdzie w końcu sobie tajemnicę tej wyspy chyba odkryjemy. I na pewno, jeśli gdzieś Lizbert znajdziemy, to właśnie tam. Ale to oczywiście, jak już sobie wszystkie bugsnaxy możliwe połapiemy, wszystkich sobie do Snaxburga zaprowadzimy.
I tak dalej, i tak dalej. Tam widziałem, ktoś sobie skakał pomiędzy drzewami. Tutaj właśnie jakiś bugsnax sobie siedzi, po prostu banan. Nawet nie wiem, co mogę kombinować na takiego kolesia poza po prostu zostawieniem linki i złapaniem go zwyczajnie, tak? Tyle, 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 tyle. Zlatujesz w moje ręce. Jest. I czy coś jeszcze możemy znaleźć, zanim wejdziemy do środka wulkanu? Jest kaktus, jest jaskinia, tu jeszcze coś fioletowego, jakiś bugsnax, który pojawia się tylko i wyłącznie w nocy. I chodźmy po prostu pogadać z Floofty, bo bez wątpienia ona nas zaraz wyśle do środka tego wulkanu, więc od razu dwie rzeczy naraz zrobimy sobie.
You took your precious time getting here. Any longer and my leg might have rotted away. Come, let's finish our work.
Czego potrzebujesz, żebyś wróciła do obozu?
Preparations for my grand experiment are nearly complete.
Wielki eksperyment.
Simply transform my arm into a red banana.
Rękę ci w banana zamienić. Nie ma problemu. Trzymaj banana. Trzymaj rękę lewą.
Unbelievable.
No, po prostu banan.
Excellent. Hand me the snacktivator. The old snacktivator was worthless scrap.
Snaktywator. Nowy snaktywator znajdujemy?
I have updated. It is now capable of altering snack matter through a process of sonic anamnesis. My body remembers what I eat. Into it.
O, skomplikowane zmienianie ciała.
Change my arm from Banappa to strap.
Wybieramy truskawę i zamieniamy jej dłoń na truskawki.
Are you amazed? Of my body.
Bugsnaxy mogą zapamiętywać kształt twojego ciała.
It is time to test that hypothesis. Use the snacktivator on my missing leg.
Okej. Zaraz co? Straciłaś nogę i teraz, jeśli użyję banana na twojej nodze, wyrasta ci banan. Użyję truskawy, wyrasta ci truskawa.
Aha! Walked away from that.
Ciekawe, nie miała nogi, ale za pomocą bugsnaxów mogła sobie zrobić bugsnaxową nogę.
Pathetic. <clears throat> But I refuse to dwell on personal matters while there is yet more work to do. Use the snack.
Okej, teraz chcesz mieć wszystkie kończyny z kokosów. Proszę. Ale w takim razie teraz wystarczy nam jeden kokos i możemy co tylko chcemy nim zamieniać. No właśnie, nie do końca. Rzeczy, które były już snacksami, możemy teraz zamieniać w jakiego snacksa tylko chcemy. Więc teraz na przykład mogę dać ci mełona na tą stopę.
Yum, yum, yum. In
I teraz po prostu z jednego kokosa masz cztery kończyny zrobione. <laughs> Swoją drogą kokosowe ręce wyglądają nieźle.
changed into more Cocomites than I've eaten. This means that all Bugsnax are one and the same. Each one could change into any other with the right stimulus.
Wszystkie bugsnaxy są takie same. Dobra, więc bugsnaxy są jak Ditto z Pokemonów, który może zamieniać się w wszystkie Pokemony.
And now that is true of me. Now, use the Snacktivator to its full potential.
Tutaj każdy Bugsnax może zamieniać się w każdego innego Bugsnaxa, bo składają się z tej samej materii.
I want limbs of Noodler, Cocomite, Banappa, and Strabby all at once.
<laughs> Co?
I have a hypothesis that the substance leaking out of the volcano is not lava, but rather a superheated fondue.
<laughs> To nie jest tak naprawdę wulkan z lawą, tylko fondue sos.
Unfortunately, my studies had to be put on hold.
Kolejny plan to pozmieniać go w cztery różne bugsnaxy. Na razie jednak musimy zacząć od pozmieniania wszystkich kończyn na cokolwiek i potem będziemy na różne sposoby mogli z tym eksperymentować sobie. Jako zęby, słomki, kolejna pucha taka jako nos, <laughs> wąsik ze słomek, ze dwa kaktusy jako ręce, patyczki.
Neat. Intriguing. Yum, yum, yum.
Dajmy ci mełona na głowę?
Neat.
Taki wielki guz na głowie. Trochę przykro. I teraz jajko jako cały tułów.
Neat. Yum, yum, yum. Unbelievable.
Świetne. Nie? Tak? Nie wiem. Następnie, następnie potrzebujesz czerwonego banana. O, mogę teraz klikać na wszystko i po prostu <laughs> zamienić wszystkie twoje kończyny w truskawki.
I puszka na głowie, wszystko z puszki. No, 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 no to wygląda całkiem zabawnie. Na razie jednak do samej misji potrzebujemy jeszcze złapać sobie nudlera. Taką zupkę chińską musimy gdzieś tutaj wykombinować sobie. Ze samej plaży mamy w miarę możliwości prawie wszystko, więc po prostu wskakujemy do wulkanu. Nie mogło zabraknąć tutaj ostrego sosu. Sos, wow, płonąca chrupawka serowa. Po prostu to, co znamy tylko teraz w wersji płonącej. Jak cię ugasić? Są nudlery właśnie, takie pikantne nudle. Gladio już biegnie.
The ultimate flavor experience.
Kąpie się w jeziorach lawy, nie da się go ugasić, gdy przebywa w tak gorącym otoczeniu. Jak cię wyciągnąć z tego gorącego otoczenia? A, po prostu za pomocą sosu. Trzymaj. Lecisz, od razu dwóch mogę. Zapraszam, zapraszam, zapraszam. Resztę spróbujmy zrobić nieco bardziej oszczędnie. Za pomocą truskawy. Chodźcie, chodźcie, chodźcie! Ej, halo, halo, zapraszam. Jeden. Jeszcze drugie. Nie, nie, zrzucił! Nie, truskawku! I biegniemy, i biegniemy, i lecimy. Pyszna truskawa pikantna. Dla was. Taka zupka chińska o smaku truskawkowym, to nie wiem, czy by było smaczne. Ale no co tam. Proszę, proszę, pro, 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 bo zniszczysz moje plany! Bo zniszczysz moje plany! Halo, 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 ja nie wiem, co tutaj się dzieje. Dobra, dobra. <laughs> Łapię ciebie, łapię ciebie. Ktoś was mi tutaj ugasił, chyba ty mi pomogłeś. Zagazowałeś ich tu, znaczy... Eee, oblałeś ich tutaj dla mnie, żebym mógł to złapać. Tutaj wszystko żyje własnym życiem, ja nie muszę nic robić. Po prostu sobie łapię te bugsnaxy. Dobra, mam wszystko, czego potrzebujesz. Trzymaj nudla jako cały tułów. O, to wygląda bardzo źle. To <laughs> jaka żylasta. Mogę randomizować to sobie teraz. Poklikałem kilka razy randomizator i takie coś dostałem. Jaka śmieszna opcja. Możemy sobie tutaj generować losowe różne postacie.
I have learned much.
I, i w taki sposób mi questa zaliczyło.
Your general good job. The answers won't come to me without further testing. However, I have exhausted my research here.
Kontynuuję testy.
I will experiment on Snaxburg.
Wracasz? Okej, będziesz robić eksperymenty na mieszkańcach Snaxburga. Myślę, że im się nie spodoba to. E, odmawiam komentarza.
<laughs> I look forward to working with you further.
Okej, po prostu idź, po prostu biegnij. O, od razu jak zwykle nowe bugsnaxy się pojawiają po tym, jak kogoś zaprowadzimy do wioski. Gronodziab. No sorki, nie ma co tutaj kombinować, po prostu zostawiamy pułapkę, podnosimy go sobie. Wrócę się na szybko do Snaxburga, zobaczyć, czy wszyscy jeszcze żyją. Czy nie pojadła wszystkich, czy przez to, że wszyscy tak smakowicie wyglądają, to nie zaczęła zjadać ich. Na szczęście chyba nie. Wiggle ma już tutaj dla nas misję na kolejnego legendarnego Bugsnaxa. To zrobimy sobie na koniec. Dobra, Flufty, ja tak wróciłem do ciebie, bo teraz wyglądasz tak źle, że nie chcę, żeby tak zostało. To za to wygląda interesująco. Fajnie, że tutaj symetria jest zachowana w tych losowych rzeczach, przez co efekt końcowy jest zwykle całkiem ładny. Całą ją z patyczków zrobiłem. Calusieńka. To same patyki. I tutaj żyły. <laughs> Wyglądasz strasznie. Zróbmy od razu na szybko wywiad i zaraz wracamy zwiedzać sobie wulkan. Kim jesteś?
I am Floofty Fizzlebean, the world's first gastroentomologist.
Tu, tu, tu. Gastro...
Robaloznawca.
In baby language, I study
No tak, nie musisz tłumaczyć, rozumiem znaczenie tego słowa. Jedzenie robaki, znawca. Dlaczego tutaj?
To study Bugsnax.
Żeby badać, oczywiście, no ja wiem.
Every time I try to publish my groundbreaking research, you journalists instead churn out slander about my dangerous methods or my questionable behavior.
O, nie cierpicie. Nie lubi się z dziennikarzami.
Stop editorializing and focus on the science.
Głupi dziennikarze czepiają się takich drobnych rzeczy. Co, co, co że kanibalizm? No dla nauki. Proszę państwa, dla nauki. Czy to prawda, że jesz grampy?
<laughs> Don't be ridiculous.
Nie, oczywiście, że nie.
I've only eaten one Grumpus.
Well, oczywiście, że nie. Z wyjątkiem, że tak. Co ucięta noga robi w twojej chacie?
Would you prefer I keep my severed leg in the outhouse?
Nie? Coś na temat Lizbert?
Elizabeth was an arrogant coward.
Coś więcej?
Ultimately, Eggabell chose sentiment over science.
Okej, Eggabell wybrała Lizbert ponad twoje badania i jedzenie grampusów.
And I surmise that was the death of her.
Nie dziwię się.
Ah, you're here. I'm going to remove my head.
Co? <laughs> Co?
Pardon me, I forgot your limitations.
Mam ograniczony umysł.
Remove as in cut off. Head as in...
Aha, mamy cię wrzucić pod gilotynę, zdekapitować, uciąć ci głowę? Osz- oszalałość?
Indeed, but as usual, nobody's...
Tak, dziwne, dlaczego nie mogę znaleźć żadnego ochotnika, który chciałby mieć głowę odciętą? Dlaczego? Znajdę ci takiego ochotnika.
Very well.
Pomożesz?
Um...
Nie. Może ty pomożesz? Nie.
Why?
O, Wiggle, czy ty pomożesz?
They once called me a vociferous profligate.
Nazwała cię utracjuszką. Oczywiście, że nie pomożesz. Shelda?
Speak not of wicked.
Ani słowa o tej szatanistce. <laughs> Łambus tu nie ma najmniejszej szansy. Oczywiście. No. Jedyne co powiedział to nie. Tłumaczę z sieci strasznie, jeśli o to chodzi. Tutaj chodziło o to, że odpowiedział jednym słowem. Nie. To nie ma mowy, było niepotrzebne. Tromdo.
What are you kidding me, pal?
W sumie kto jak kto, ale żeberka, znaczy Trifany, może będzie chciała?
Oh, well, Floofty's fun to gab with, but their methods are pretty extreme.
Nie, jest zbyt ekstremalne dla niej. Chandlo? W życiu. <laughs> Sorki, ale nikt, nikt nie chce mieć tutaj odciętej głowy.
Well met. As expected.
Wielki eksperyment się zaczyna.
I borrowed one of my... Once the device is activated, snacks will flow into my open mouth, thus triggering my regeneration.
Będzie wpychać w siebie bugsnaxy. Odetnie sobie... <laughs> Odcinamy jej głowę. A po co? Ja chcę to zobaczyć. Ładuję. Robala, trzymaj jabłko. Odcinamy głowę.
You put a stop to this nonsense right now!
Here to sabotage my career again?
Czemu ratujesz jej życie?
Sabotage? I'm trying to save your life!
Nonsense.
No, to, to, to nie wyszło. Nie straciła głowy. Snorpi to wszystko zatrzymał. No i chyba dobrze. Jak nie brzmiało to szalenie.
Nie, nie chcemy chyba rozlewu krwi. Teraz jeszcze tutaj wracamy, bo oczywiście Bugsnax trzy, Tajemnica Wulkanu, do odkrycia. A snacksów właściwie nie tak dużo zostało. Praktycznie nic. Myślałem, że ledwo co drasnęliśmy tą lokację. Jak się okazuje, mamy tylko jednego Bugsnaxa i prawdopodobnie dwa ostatnie sloty przeznaczone na legendę. No i oczywiście jakieś chrupki. No chodźmy w każdym razie do środka. Może jednak coś interesującego tutaj będzie. Tutaj chcemy chyba wykombinować, o, są i chrupki, jak kolesi tam z góry zachęcić, żeby przyszli do tego lodzika. Dobra, mam pomysł, dobra, mam pomysł, dobra, mam pomysł. Spadaj stąd, spadaj stąd! Nie, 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 wynocha, wynocha, uciekaj. Wiem już, co z motylami zrobić, na razie jednak zanim to po prostu wskoczmy sobie tutaj na górę. Z- utknąć sobie i nie móc się ruszyć. E, dokładnie taki był mój plan. Czytaj. Wskoczmy jeszcze raz na górę, teraz bez utykania sobie w miejscu, z którego nie da się wyjść. Złap go i tyle. Chrupki owocowe. I teraz, teraz, teraz. Tutaj plan mam taki, żeby zaciągnąć jednego loda w mniej więcej to miejsce. Po prostu gdzieś w te okolice. Możesz mnie zamrozić. Nie boli mnie to. Dobra. Dobra. Lecisz. Nie trafiłem, nie trafiłem, nie trafiłem. Nic nie szkodzi. Mamy tutaj szansę kolejną. <laughs> Z powrotem na tamtą stronę. To wygląda dobrze. To nie wygląda dobrze. To wygląda dobrze? Leć, leć. Trafił, trafił. Poleciał na tamtą stronę. Parkour, nie spalmy się. I <laughs> jak pięknie wylądował perfekcyjnie dla mnie. Chyba to wszystko tutaj. I chodźmy na polowanie kolejne. Ostatnia szansa, aby twoja inspiracja powróciła. Ogromny bugsnax z oceanu. Lecimy, lecimy, lecimy. Jaki może być wulkanowy, plażowy, legendarny bugsnax?
<sighs> Another empty venue. If you're out there, you won't be able to resist my siren song.
Okej. Chcemy przyciągnąć Bugsnaxa na twój syreni śpiew. Gra na banjo, robi występ, ale czy Bugsnax będzie akurat zainteresowany tym gatunkiem muzyki?
Oh, please.
Czy trafimy w jego guścik?
Bugsnax, can you hear me? Will you show yourself if you hear how much I need you?
Uuu, skąd te światła się wzięły? Tu, tu, tu.
Will you show yourself if you hear my cry? I need ya. I got to have ya. Oh, in my mouth.
Prosto w moje usta. No, <laughs> nie sądzę, żeby Bugsnaxy mogły cię zrozumieć, niestety.
Oh, don't give me that. Music is a universal language, darling.
Muzyka jest uniwersalna. Wiesz co? Wiesz co? Zgadzam się z tobą.
Come to me, come to me, my muse of the sea. My mouth is your destination, and wiggle is your destiny.
Niestety nie mogę ruszać myszką w rytm muzyki.
Send me destiny, yeah, yeah, get in my belly, oh, yeah.
Coś to nie działa na razie. Jest... O, a jest! Wielkie słupy!
There you are, you delectable dragon.
Ognia, nie, właśnie.
Come on, let's make some music.
Smok! Wielki smok! Sushi! Piękny! Jaka dobra muza. Mini maki! Podążają za głową w pełnej harmonii i panikują bez swojego przywódcy. Okej. Jaka piękna ry, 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 uciekaj, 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 bombardują cię! Pokaż głowę, pokaż głowę, pokaż głowę. Megamaki. Głowa bestii, nie da się jej złapać, póki nie straci wszystkich podążających za nią członów. Okej. Mamy tu słupy wszędzie. Co tu chcemy kombinować? Na razie podejdę do ciebie, zobaczę, jak reagujesz. Taranujesz mnie po prostu. Strzelać próbujesz w moją stronę, zostawiasz te kulki. Rozwalił słup, ale co z tego? Jaki fajny chiptune to przygrywa. Jak nie wiadomo, o co chodzi, to chodzi o zawadzacz, a nic innego. A ty płyniesz sobie tędy, w tym kierunku, w tym kierunku. Zosta- strzelę w to miejsce. Powinno to zadziałać. Perfekcyjnie, perfekcyjnie, perfekcyjnie. I teraz, teraz łapię was, łapię was. A, za szybcy jesteście. Kotwiczka, kotwicz, kotwiczka, super, super, sup, sup, sup. Mogę więcej, mogę... A, już poleciał na górę. Więc teraz coś trudniejszego będziemy musieli wykombinować. Znaleźć jakieś miejsce, w którym będzie dało się to złapać. Mm, tutaj, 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 ale tędy na razie nie leci. Lecisz tędy, lecisz tędy, tutaj będziesz trochę niżej. Tutaj, tutaj, tutaj w to miejsce. I teraz po prostu sobie poczekamy, aż tam poleci. Ja już tutaj łapię za kotwiczkę. Mam nadzieję, że nic tutaj mi nie zniszczy. Tak, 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 tak. Perfekcyjnie, perfekcyjnie, perfekcyjnie. Tylko to zasięg ma... A! Nie mogę trafić, nie mogę trafić. Jeden, drugi, kol, kol, kol... Nie mogę, nie mogę, nie mogę. Po prostu gra blokuje mi to. Mogę tylko daną ilość, którą gra mi pozwoli łapać. Okej. Tutaj już widzę kolejne miejsce, które pasuje. Jeśli nie zniszczy mi tego. No niestety właśnie, niestety w kilka tego naraz zniszczył. Zostaw zawadzacz tutaj, strzelaj w tamto miejsce. Perfekcyjnie, perfekcyjnie, perfekcyjnie. Tylko daleko, daleko, daleko jesteś. Jest albo nie ma. Czy on w ogień? Nie mogę nic złapać! Leć, jest. Leć kolejny. Jeszcze jeden, jeszcze jeden. Jak daleko? Nie, nie, nie ma szans w dziewięć sekund tam dolecieć. Leć. pięć, cztery. Jest! Mam cię! Super, wszyscy są. Została sama głowa. Ale już sama głowa nie wie, co ma w ogóle zrobić. Patrzcie, jaki smutny. Tamaki. No chodź do mnie. Już nie taki mega. Aż trochę smutno. Zniszczyliśmy mu ciało, a zaraz go jeszcze zjemy po tym wszystkim. A nie my właściwie. Wiggle.
Ooh, talk about bombing on stage.
Czy zjedzenie smoka da ci jakąś smoczą energię? Głowa smoka jako twoje ciało.
Hmm.
Uuu, fajne. Fajne, to już fajnie wygląda.
Aha! My head is just full of snacks. Do the wiggle. It's such a vapid waste of a song.
Do the wiggle.
To think that will be my legacy! <sighs> Why can't I make it happen one more time?
No niestety. Inspiracji dalej nie ma. Kto by pomyślał, że nic nie robienie i jedzenie snacksów całymi dniami e, nie da nam motywacji i inspiracji. Szalone. Oj, myślę, że na koniec gry, na zakończenie tutaj, Wiggle nam w końcu zaśpiewa coś od serca, znajdzie tą inspirację, której tak bardzo szuka. <laughs> O, kaktus jest teraz tutaj, Trivani. Co powiesz, że damy ci trochę sushi? Trzymaj ucho, trzymaj jeszcze więcej na ręce. Teraz wygląda w ogóle jak taka puszka oblepiona przez gumę do żucia. Czyli trochę obrzydliwie. Minimaki. Mapa prawie zwiedzona. osiemdziesiąt sześć ze stu bugsnaxów złapane. Jeszcze jedna legenda i zobaczyć, jak ta historia się skończy. Wulkan, nie ukrywam, był strasznie rozczarowujący. Boss był genialny, ale większość bugsnaxów to były niestety powtórki. Jedyne nowe rodzaje bugsnaxów to był ten kokos, który był całkiem spoko, oraz świetne nudle. Latająca chrupawka też była ciekawa do złapania. Sorbetnik wygląda fantastycznie. Ze wszystkich snaków takie lody to zdecydowanie moje ulubione. I to już tak serio, bo nie przepadam za słodyczami czy takimi rzeczami, ale takiemu sorbetowi to ja nigdy niestety.